Witam Was bardzo serdecznie w jedenastym odcinku z naszej rozgrywki w Stardoll. I dzisiaj, moi kochani, bardzo szczególny odcinek. Dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w konkursie, bo tak, dzisiaj jest ogłoszenie wyników. I tak, kochani, wygrał i tutaj werble Paweł Grana sto dwa. <laughs> To właśnie on zaproponował mi nazwę Stardolowicze YouTube i myślę, że to będzie bardzo fajna nazwa. A do samej lalki przejdziemy już później, kiedy będziemy ją sobie tam wybierać i tak dalej. Jako żeby się stało zadość i trzeba wynagrodzić zwycięzcę naszego konkursu, póki co muszę zalogować się na moje stare konto, bo to tam mam zebrane środki po to, żeby oczywiście nagrodę móc kupić. Tak, jesteśmy na stronie Pol dziewięćdziesiąt siedem, bo to jest właśnie strona Pawła. No i tak, jak zawsze musimy, bo to jest bardzo ważne, moi kochani. Zawsze oddajemy nasze głosy. Inną sprawą jest jeszcze głos, który tutaj będziemy oddawać do Miss Stardoll World. No ale tak, póki co, ym, warto by było zobaczyć, jaka jest lista życzeń naszego zwycięzcy. No i nasz zwycięzca ma tutaj, ma tutaj taką, bym powiedziała, dosyć solidną listę życzeń. I w konkursie, moi drodzy, było tak, w, w, inaczej, w regulaminie, jaki do tego konkursu sporządziłam, było napisane, że zwycięzca otrzyma ode mnie dowolną rzecz, która jest oznaczona serduszkiem ze sklepu Stardoll na koncie zwycięzcy. No i jak widzimy, tutaj Paweł sobie wybrał trochę rzeczy i ja myślę, że zaczniemy od tej, która jest najdroższa, no bo to chyba by było najbardziej sensowne, prawda? Więc kupujemy to i myślę, że dokupimy jeszcze jedną rzecz, która by mogła być dla naszego Pawła taka najfajniejsza. Powiem Wam, że dwie mi się podobają. Ta koszula z tym kieliszkiem jest po prostu super. I też ten płaszczyk mi się podoba, ale ta koszula z tym kieliszkiem wymiata. Więc zostawiamy naszemu Pawłowi. Yy, wszystkie egzemplarze zostały już wyprzedane, ale jak to?
Dobrze, no to w takim razie, moi drodzy, skoro nie można było kupić koszuli, kupiliśmy płaszcz. Mam nadzieję, że Paweł będzie zadowolony. No i oczywiście, tak jak obiecałam, za chwileczkę przechodzimy do zakładki związanej z konkursem, żeby też oddać głos, bo na tym właśnie polega bycie jednym z członków całej rzeszy Stardolowiczy, żeby się wspierać, a zwłaszcza wspierać naszych przyjaciół. Jesteśmy już na takiej zakładce, która jest już półfinałem do Miss Star World dwa tysiące dziewiętnaście i jak widzicie tutaj po prawej stronie mamy rejony, regiony. Przypuszczam, że, to znaczy nie przypuszczam, bo już wiem, bo już głosowałam, że właśnie tutaj znajdziemy naszego kandydata na wschodniej Europę, na wschodnią Europę, więc musimy teraz jeszcze tylko sobie troszkę poklikać i go znaleźć i go czasami nie, z nikim nie pomylić. <laughs> O, widzę, że tutaj tych naszych polskich przedstawicieli już troszeczkę jest. No i co? Jest, jest, więc proszę bardzo. Oddajemy nasz głos. <laughs> I wracamy, moi drodzy, do utworzenia nowego konta. Żeby otworzyć swoje nowe konto, no to wchodzimy oczywiście na stardoll kropka com slash p l i jesteśmy na głównej stronie. Normalnie logujemy się oczywiście tutaj, klikając w zaloguj się, ale ponieważ nasze konto jest nowe, więc musimy sobie po pierwsze wybrać swoją Stardoll. No i tu zawsze jest oczywiście, y, rozkminka, bo którą by tu z pięknych lalek wybrać. I powiem Wam szczerze, że ja to kiedyś, y, spędziłam tutaj naprawdę bardzo dużo czasu i potem się okazało, że zupełnie niepotrzebnie, bo jak się okazuje, te wszystkie rzeczy łącznie z głową, oczami, wszystkim, wszystkim oczywiście możemy stworzyć od podstaw, już będąc zalogowanym w pokoju do charakteryzacji, nazwijmy to tak, w salonie piękności. Tak więc ja już wybieram którąś z lalek, która będzie tą taką pierwszą, podstawową. No, powiedzmy, że akurat będzie to ta lalka. Klikamy dalej. No i tutaj musimy oczywiście zarejestrować się. Żeby to zrobić, musimy oczywiście wpisać nazwę użytkownika. Zaraz to zrobię. Musimy również hasło, naszą datę urodzenia, musimy zaakceptować warunki członkowskie i możemy iść grać.
Pokaż swoją Stardoll. Włosy, wygląd, strój, miks, to wszystko jest naprawdę bez znaczenia, bo tak jak mówiłam, już potem w grze możemy robić co tylko nam się spodoba. No więc okej, mamy taką lalkę, jaką mamy i już się w takim razie rejestrujemy. I <laughs> kochani, niestety, ale nazwa Stardollowicze no, jest za długa i dlatego pozwoliłam sobie skrócić tą nazwę do Stardoll YouTube. Tak chyba będzie najbliżej y, zwycięzcy, <laughs> propozycji zwycięzcy. No i tak, jak już widzicie, kochani, wprowadziliśmy się do nowego apartamentu. No i musimy zobaczyć, co tam też takiego jest w tych boksach, nie? Więc klikamy, co nam się tutaj pojawiło. Pojawiły nam się rzeczy, które były na pierwszej stronie. O, proszę bardzo, jakieś pieniążki dostaliśmy. No tak, oczywiście, że fajnie jest mieć star dolary, bo dzięki te, te, tego, temu możemy oczywiście sobie coś tam kupić, prawda? Nasz apartament jest dosyć duży, my możemy go sobie oczywiście zmieniać jak tylko chcemy. Meble, jakie dostaliśmy, mm, może pomińmy. <laughs> Rozumiem, że od czegoś trzeba było zacząć. Jest to trochę smutne, że tak się, że tak się, tak, tak, tak zaczynamy, no tak naprawdę źle, ale to nic nie szkodzi. Słuchajcie, tutaj mamy zadania, codzienne wyzwania, które, dzięki którym możemy zarobić troszeczkę więcej pieniążków niż mamy. Zaczniemy od tego, żebyśmy zaczęli, co, czym w ogóle my dysponujemy na samym początku naszej stardollowej historii. Oczywiście, że możemy iść do sklepu, możemy iść do salonu piękności, możemy sobie utworzyć album na dzień dobry, to też jest fajne. Zaraz zobaczymy, czy w ogóle y, będziemy mogli robić zdjęcia, czy nie będziemy musieli kupić czasami karty do robienia zdjęć, bo to też jest bardzo prawdopodobne. No jak widzicie, nic na razie nie ma, są puste strony, a jedyne rzeczy pewnie, jakimi my będziemy dysponować, to to będą właśnie te naklejki. Zdjęć żadnych póki co nie mamy. Możemy też tworzyć jakieś teksty, no ale bez sensu, jak nie mamy co opisać póki co. No i te meble, które znajdują się w naszym apartamencie, to możemy sobie, z tego możemy skorzystać i tych kilka rzeczy, które mamy też włożonych na sobie, więc trochę, trochę no, no nie jest dobrze, nie? W salonie piękności z kolei zaraz sobie przejdziemy. Trochę mi się dużo, y, długo ładuje, dlatego że mam Przesłany film na YouTube, <laughs> dlatego tak to trwa. No ale zobaczcie, w Stardoll Plazie dostaliśmy jakieś, wow, jakieś pierwsze prezenty i możemy je sobie y, odłożyć na półkę. No ale dlaczego one mi się nie pojawiają, bo co? A są już, dobra. No i możemy sobie y, pomalować oczka. No rozumiem, że ona ma już pomalowane oczy. Akurat tak, tym makijażem, więc żeby go poprawić czy zrobić po swojemu, to wtedy musimy zrobić demakijaż i spróbować tak, o widzicie, i to mi nigdy, przenigdy nie wychodziło. Takie, takie plamy się tworzą, ale my coś zaraz z tym zrobimy, oczywiście, że tak, zaraz się tym zajmiemy. Póki co tak trochę będzie dziwnie wyglądała ta nasza laleczka. No dobra. <laughs> Fryzury. No to tutaj z fryzur mamy do dyspozycji, no trochę tych fryzur mamy na dzień dobry, nie tak, że jesteśmy bez niczego. No najfajniejsze fryzury oczywiście są potem, jak już poziomy mamy coraz to większe. Tutaj trochę czasu na pewno też zawsze spędzicie, jak będziecie chcieli coś fajnego znaleźć. Ta jest fajna fryzurka. Ja lubię takie fryzury, które mają dużo włosów, coś tu się dzieje przy twarzy. Wtedy ta lalka nie jest taka jakby płaska, tylko ma jakby taki, taki wymiar, trójwymiar. No ale z tym to nie jest takie proste. I jeszcze chciałam Wam pokazać jedną rzecz, a mianowicie o, bo są też fryzury, które potem nam dochodzą. I to są fryzury, które właśnie mamy, popatrzcie, jak tylko osiągniemy drugi poziom, no bo wciąż jesteśmy na pierwszym, no to wtedy w tym momencie możemy sobie taką fryzurę użyć, potem czwarty. Ale myślę, że taką fryzurą, do której ja dążyłam zawsze i teraz widzicie, bo to jest tak, jak już możecie mieć co chcecie, no to już to, to już nie jest takie fajne. Ale ta fryzura to jest fryzura moja, jedna z moich ulubionych i bardzo długo czekałam, żeby moja lalka wreszcie miała ten pięćdziesiąty czwarty level, żeby mogła mieć tą fryzurę. No i tak samo ta mi się bardzo podobała, ale ta to jest po prostu epicka i pamiętam, że właśnie kupowałam farbę, żeby zrobić mojej lalce tutaj pasemka i to w ogóle było świetne. No. Będziemy się starać dojść tak daleko, ale nie wiem, czy to się stanie. No tutaj mamy mm, fryzury, które no, mamy kupione, a ona po prostu była, przyszła razem z naszą lalką. No i tutaj już potem jest te, to są fryzury dla tych, które są oczywiście superstar. Aby móc używać tej fryzury i wiele innych, y, musisz awansować. Ale żeby to zrobić, no to y, musicie kupić sobie star dolary, żeby zostać superstar.
No i ja tylko Wam pokażę, jaka jest mniej więcej cena, bo póki co nie będziemy stawać się tą superstar. Tu się kupuje, moi drodzy, star dolary. I tu mamy cenę za dziewięćdziesiąt star dolarów to jest siedem złotych, za dwieście to jest czternaście złotych prawie, no i tak dalej. Natomiast y, są też do kupienia takie pakiety, które, wynik, które na przykład na, żebyś się stała superstar na trzydzieści dni, no to wtedy masz, y, możesz kupić sobie za dwadzieścia złotych. I z-, jesteś wtedy przez trzydzieści dni superstar i oprócz tego masz dwieście star dolarów na koncie. No i tak mi się wydaje, że żeby w ogóle ruszyć i iść do przodu, to musimy jednak wykonać te zadania codzienne. No i jesteśmy na pierwszej zakładce, na zakładce, w której możemy w-, możemy zdobyć sześć punkcików do naszego levela. Zaraz sobie zajrzymy, ile tych punktów musimy zdobyć, żeby przejść do levela numer dwa. Natomiast jesteśmy w tej pierwszej zakładce, no i musimy iść do sklepu, do Star Plazy i kupić, e, ubrania w sekcji moda, a następnie musimy wrócić do naszego domu i ubrać się w nowe ubrania. Więc, e, najpierw robimy shopping i idziemy zobaczyć, co byśmy ewentualnie mogli kupić. No oczywiście to nie jest takie proste, jak się ma do dyspozycji, e, dwanaście star dolarów, ale mamy na przykład do dyspozycji siedemset star coinsów, więc to jest coś. I pokażę Wam, jak ja to robiłam na samym początku. Generalnie można oczywiście wejść do sklepu z modą i tak, y, iść sklep po sklepie, sklep po sklepie i szukać, na co by nas ewentualnie było sp-, stać. Z tych takich trochę tańszych, y, sklepów to na pewno jest Pretty Love, bo to jest taki sklep, w którym widzicie, nawet n-, za właśnie Star Coinsy można coś kupić, na przykład taką sukienkę, e, ale o, to też jest ładne, to już nie jest za Star Coinsy, ładne jest do włosków. Ym, ale tutaj jak, ym, widzicie, no większość rzeczy jest, y, za star dolary, więc no trochę ciężko. Jest też sklep, który się nazywa Basic. On też ma wszystko, chyba tam jest za Star Coinsy. Y, Z tego co pamiętam, It Girls to też jest taki sklep, w którym w miarę są te ceny takie jeszcze do przejścia, bo widzicie, one są tam do dwudziestu star dolarów można sobie coś ładnego kupić. I ten sklep też bardzo lubiłam. Natomiast dla mnie takim głównym wyznacznikiem moich, tego, co sobie mogę kupić, no to jest właśnie katalog. Ponieważ chciałabym sobie kupić jakąś sukienkę, no to wybieram sobie modę, wybieram sobie sukienki, następnie wchodzę w zakładkę tutaj z tą lupką i zaznaczam artykuły za star monety. Czekamy chwilę i pojawiają nam się rzeczy, które możemy sobie kupić właśnie za star monety. No i jak widzicie, trochę tych, pienio- tych pieniążków, <laughs> troszkę tych rzeczy jest, więc ja za chwileczkę coś tam dla naszej, nasz, naszej lalki wybiorę. No i właśnie tutaj by trzeba było już po, pomyśleć o tym, jak jej dać na imię, bo wiecie, nasze konto nazywa się Stardoll YouTube, ale fajnie by było jej jakieś żeńskie imię <laughs> nadać. Więc jeżeli słucha nas Paweł, to bardzo proszę wymyślić śliczne imię dla naszej <laughs> lalki. No i okej, coś tam wybrałam, nie jest to jakiś szał, no ale pamiętajmy, że się <laughs> ubieramy za star monety i w związku z tym no, ten wybór jest troszeczkę mniejszy, ale żeby sobie tak już totalnie ułatwić wyszukiwanie, no to jak wejdziemy do katalogu, to zobaczcie, ja sobie kolorystycznie wszystko poukładałam. I wchodzimy sobie tutaj właśnie, gdzie mamy star dolary, wróć star monety, gdzie jest dla dziewczyn. Możemy też jakąś linię kolorystyczną sobie zaznaczyć i wtedy Wam wyskakuje w milion różnych takich fajnych propozycji, które już do siebie gdzieś tam pasują, bo one są mniej więcej zbliżone, jeżeli chodzi o tony kolorystyczne, więc jest to na pewno dużo prostsze niż takie wyszukiwanie pojedynczych, bo kiedy mamy pieniądze i mamy ich dużo i nie zależy nam tutaj na jakichś oszczędnościach, to spokojnie walimy do sklepów, kupujemy nowości, nie przejmujemy się niczym, byle nasza lalka pięknie wyglądała. Ale w takim momencie, kiedy nie możemy sobie za bardzo na to pozwolić, no to trzeba jednak troszeczkę ruszyć głową i coś tutaj właśnie powybierać. Ja wybrałam kolory, jakbyście zauważyli, jesienne. I tak będę ubierała niedługo moją lalkę Majkę właśnie też w takich kolorach y, jesieni. Y, Zaproszę Was wtedy też na zakupy oczywiście. No ale myślę, że póki co, słuchajcie, tu chodzi o to, żeby, żeby wiecie, ruszyć, ruszyć. Nie będziemy tutaj spędzać całego długiego dnia. Ja się i tak obawiam, że ten odcinek będzie strasznie długi i będziecie krzyczeć na mnie w komentarzach. Okay, kupujemy.
Tak. No i lecimy do naszego apartamentu. Jeżeli chodzi o nasz, o naszą zakładkę, to już pierwsza część jest oczywiście wykonana. Teraz wystarczy tylko wrócić do domu i ubrać się w nową sukienkę. No, też fajnie. <laughs> Zrobimy wszystko. Ale zobaczcie, nasze zakupy pojawiają się w takich fajnych torbach. I tak jak widzicie, możemy sobie od razu założyć to, co byśmy chcieli założyć. I możemy to zrobić z dwóch poziomów. Możemy to powkładać sobie do szafy, te nasze nowe zakupy. I możemy sobie kliknąć na naszą lalkę. I jak klikamy, to tutaj jest taki przycisk. I ten akurat, zobaczcie, ten styl dotyczy danego pokoju. Nie? Ale on też jest w tym momencie głównym, bo jesteśmy w głównym pokoju i to jest też nasz główny styl. Więc teraz, żeby go zmienić, no to co? No lalkę trzeba rozebrać, niewątpliwie. Akurat bym zostawiła, jeżeli chodzi o tą bransoletkę, bo ona mi się bardzo podoba. Wkładamy jej buty i to nie będzie takie proste, więc ja za chwileczkę się z Wami połączę. O, <laughs> coś mi tutaj zagrało, coś zdobyłyśmy. Ale no dlaczego, dlaczego, dlaczego mi się to nie, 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 nie zaliczyło? Bo co, bo co? Bo przecież mam nowy, nową sukienkę włożoną. No, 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 no. Jest zapisany styl, więc nie wiem, w czym jest problem. Ale wygląda strasznie fajnie, nie? Podoba mi się bardzo. Przeciągnij swoje nagrody tutaj. Aha, żeby się nimi, niby nimi e, <laughs> pochwalić. Pierwsza zmiana w apartamencie. Dobra, damy, żeby coś tutaj było, bo tak e, kiepsko, nie? Dobra, no to zapisujemy i nie wiem, czemu nie spełniło nam się to. Nie spełniło nam się, dobra, okej. Trzeba było wyciągnąć nagrodę. I zobaczcie, od razu weszliśmy na poziom drugi. Jej! Ale fajnie, nie będziemy się dzielić, ale super, no to tam szybko poszło. Chyba im niższy poziom, tym szybciej jest go, go przeskoczyć, tak mi się wydaje. Fajnie, zadanie pierwsze wykonane, zadanie drugie. Go to, no, mamy dokładnie to samo, tylko odnośnie dekoracji. Także dobrze, że się nie pokusiłam i od razu nie poszłam zaszaleć i nie kupić sobie nowego czegoś do pokoju, bo myślała, bo to by mi się wtedy nie zaliczyło prawdopodobnie. Prawdopodobnie. Dobra, to idziemy z powrotem do sklepu, ale się dzisiaj nachodzimy.
Może jakiś kwiatek kupimy sobie czy coś? Też na niewiele nas stać. Oj, biedni my! Co tam zaszalejemy? Kupujemy i wracamy, urządzamy i ważne, żeby tam punkty się nam <laughs> zgadzały. Spontaniczny zakup. Mamy kolejną nagrodę. Jej! No widzicie, no. Zapisujemy. I w ten oto sposób dadam! Udało się! Jesteśmy już na trzecim poziomie. Jej! <laughs> Szybko nam to idzie, wam powiem. No i już zostaje nam ostatnia zakładka. Znowu możemy coś tam zarobić. <laughs> Tym razem jest to sekcja beauty w Star Plazie. No dobra, no to idziemy kupować coś beauty. No i kochani, ja już Wam kiedyś mówiłam, że dla mnie wykonywanie makijażu tymi kosmetykami, które są tutaj do kupienia, to jest jakaś porażka. Zresztą widzieliście, jak pięknie oko malowałam, nie? <laughs> No i wyobraźcie sobie, moi drodzy, że jest taki sklep, w którym możemy sobie kupić coś do malowania na zasadzie gotowego już makijażu. Czyli mogą być to na przykład usta, yy, mogą to być oczy, a nawet pojedyncze oczka, gdybym tylko miała taką, yy, taką ochotę i pieniądze. Może zacznijmy odwrotnie. Pieniądze i ochotę. No niestety tych pieniędzy mamy tyle, ile mamy. Czyli mamy dwanaście star dolarów, a żeby kupić sobie, no nie wiem, szminkę, no to za samą szminkę płacimy, moi drodzy, dwadzieścia. I możemy sobie teraz tak, albo sobie kupić takie oczy, albo sobie kupić takie usta. No i ja myślę, że z ustami to my sobie jeszcze poczekamy, ale oczy warto by było, bo jak wiecie, no te moje oczy to tak sobie, a tu zobaczcie, już coś jest, nie? Jakaś taka głębia, coś już się dzieje, więc chyba jednak sobie oczy kupimy. Mamy jeszcze takie. Oczywiście to trzeba wszystko bardzo Dobrze dopasować do naszej lalki. To się, to trzeba zmniejszyć, powiększyć, no wiadomo. Bo są też takie, dokładnie wtedy wydalibyśmy wszystko, ale też są śliczne, bardzo ładne. I tak samo już potem w salonie naszym tym piękności możemy sobie spokojnie dopasować. No ale jakoś tak chyba najbardziej urzekły mnie te, więc chyba sobie te oczka kupimy. Oczka, no ten makijaż już gotowy, sztuczne rzęsy, czy jak tam to zwać. I przejdziemy do salonu piękności, żeby jej te oczka założyć. Dobra. To trzeba by było w takim razie, zaraz pozapisujemy wszystko, bo tak czy siak trzeba będzie... O, lalka nieduża! <laughs> Brawo! Jak nam to szybko idzie na początku, zobaczcie, czwarty poziom mamy, pierwszy odcinek nowej serii. Słuchajcie, ja myślę, że tak zrobimy, ponieważ yy, dobrze by było jej te oczka zrobić, więc makijaż oczu jej zmyjemy, a może nie do końca, tylko te <laughs> moje cienie nieszczęsne. To przejdziemy teraz do biżuterii, założymy jej nowe oczy. No chwilę to potrwa, bo to trzeba bardzo fajnie tak dopasować, troszeczkę to zmniejszyć, tak żeby jej te kąciki były rzeczywiście w kącikach. No i co? I już jest, proszę bardzo. A możemy jeszcze tą taką... Nie, tak chyba musi być, bo widzicie, tutaj troszeczkę na włoski nasze wchodzi. No dobra, ale już się tak nie czepiamy wszystkiego. Nasza lalka została zapisana i tym samym zostały spełnione wszystkie dzienne challenge. A zatem proszę bardzo, dostaliśmy kolejną porcję monet, za co będziemy mogli <laughs> kupić może spanie <laughs> naszej lalce. Kto wie, kto wie. <laughs> Więc kochani, tyle ode mnie w dniu dzisiejszym. Proszę bardzo, za Star Pointsy mamy. O, jakie fajne! Super, wkładamy do szafy, wkładamy do szafy, to wszystko nam się... Kotka dostaliśmy, jaka ładna, śliczna! No ping i kiciusia mamy, fajnie, zapisujemy to. <laughs> I moi kochani, w tym momencie będę się z wami już żegnać. Już, przepraszam za bardzo długi odcinek, ale widzieliście sami, to nie było takie proste, żeby wszystko zrobić w tym pierwszym dniu, żeby było od czego zacząć. Zapraszam Was, kochani, do wchodzenia na nasze wspólne stardollowe konto. Zapraszajcie naszą lalkę do przyjaciół. Czekam na imię dla naszej stardollowej, YouTube'owej dziewczyny. Żegnam się z Wami cieplutko. Pa, pa!